Wpłynąłem tu nie bez powodu, bo chciałbym wam pokazać też najbardziej zuchwałą kradzież, <laughs> o jakiej ostatnio słyszałem. Śmieję się, ale w sumie nie jest to śmieszne, bo sam w sumie nie wiem, co to trzeba mieć w głowie, żeby takie coś zrobić. Popatrzcie. Tutaj właściciele jeziora wybudowali pomost, znaczy popatrzcie. Szkoda, że nie nagrałem, jak on był. Fajny, taki niski. Teraz przy wodzie można było sobie zawsze zejść na jakąś toaletę czy coś. I patrzcie, tutaj są słupki. No i niestety ktoś ukradł mostek. Rozumiecie to? Dwa dni temu. Nie dwa dni temu, tydzień temu. Akurat policja szukała. Szukała desek. <laughs> No tak to wygląda, to, to jest parodia. Został ty, zostało tylko wejście, no, to jest tragedia, nie? Co ci ludzie w bani mają. No niestety. Ktoś wpadł na pomysł zajebisty, ukradnę mostek, ukradnę deski. No i ukradł. <laughs>